A chciał statyw wygrać.
Gratuluję. No nagrodą jest aparat fotograficzny Fuji. No myślę, że teraz to, na co wszyscy z Państwa czekają, czyli
Gratulujemy.
Pomagała.
Marcin się nie bawi w to.
Okej.
drugą nagrodę w wysokości 1000 zł otrzymuje pan Michał Fedorowski.
Baloniki, tak. Proszę bardzo. Będziemy pamiętali.
Chyba to, na co czekamy wszyscy, czyli pierwsza nagroda i 2000 zł, więc naprawdę spora kwota, która wędruje do pana Patryka Prończuka.
Ile?
Szanowni
Ale my wiedzieliśmy w zestawie, o co chodzi.
Państwo, te 2000 zł to tak naprawdę nagroda za wytrwałość, za bardzo dobre zdjęcia, ale również za to, że wszyscy z Państwa chcieli w tę brzydką pogodę wczorajszą przystąpić do fotomaratonu. Zgłosiło się tylko 12 osób, zapewne zawdzięczamy to wczoraj.